W dzisiejszym wydaniu zobaczymy przebudowaną ulicę Olszewskiego, powiemy o powiększeniu aglomeracji oświęcimskiej o Chełmek, zaapelujemy o pomoc bezdomnym podczas mrozów, zaprosimy na warsztaty i spektakl do Miejskiej Biblioteki Publicznej, a także na oświęcimską Wigilię na rynku. Kierowcy mogą już bez przeszkód jeździć przebudowaną ulicą Olszewskiego. Kolejna droga w Oświęcimiu zyskała na wyglądzie i funkcjonalności.
W tym momencie chyba warto podkreślić, że zaczęliśmy dobrą chyba procedurę robienia ścieżek rowerowych nie z kostki brukowej, tylko z nawierzchni bitumicznej, która na pewno jest bezpieczniejsza i przede wszystkim bardziej przyjazna dla cyklistów. Oznakowanie poziome, nowe na drodze, jak tu widzimy na załączonych obrazkach, nowe wiaty przystankowe. Natomiast chciałbym też powiedzieć, że planujemy również tablice ostrzegające o prędkości, zarówno od strony ulicy Bema, jak i od ronda Telki. Myślę, że to też będzie wygoda dla mieszkańców. I warto w tym miejscu powiedzieć, że inwestycja była planowana, oddanie inwestycji było planowane na 5 grudnia, natomiast została udostępniona dla ruchu kołowego, dla mieszkańców już 2 grudnia w poniedziałek, czyli troszeczkę przed terminem. Chyba to bardzo dobra informacja, szczególnie w tym czasie świąteczno-noworocznym, grudniowym, bo odcinek co prawda tylko 700 metrów, natomiast objazdy utrudniały życie, a wiadomo, że każdy przed świętami robi zakupy, ruch kołowy jest wzmożony, więc bardzo cieszę się z tego powodu, że mieszkańcy miasta, powiatu mogą już w tym czasie korzystać z tego wyremontowanego odcinka. Planów powiat ma wiele, bo wiemy, że powiat to nie tylko miasto Oświęcim, ale również pozostałe 8 gmin. Natomiast skupiając się na terenie miasta, planujemy przy udziale oczywiście miasta Oświęcim przebudowę ulicy Tysiąclecia od ulicy Słowackiego do Chemików, jak również przebudowę ulicy Kolbego i Powstańców Śląskich. Natomiast to jest bardzo duże zadanie i będzie trwało 2 lata i kosztowało prawie 7 milionów złotych. Natomiast jesteśmy po przetargu i myślę, że to również z troską o wygodę mieszkańców będzie fajna inwestycja, która ułatwi życie mieszkańcom powiatu i miasta Oświęcim.
Blisko 700-metrowy odcinek drogi powiatowej od ronda z ulicą Słowackiego do ronda z ulicą Chemików ma nową nawierzchnię. Jest też chodnik dla pieszych i ścieżka rowerowa. W ramach inwestycji przebudowano także zatoki autobusowe i oświetlenie uliczne.
I tym sposobem cała ulica Olszewskiego została zrealizowana, zmodernizowana. To jest dowód właśnie dobrej współpracy pomiędzy miastem a powiatem, gdzie wspólnie finansujemy to przedsięwzięcie. To zadanie jest także wspierane z Oświęcimskiego Strategicznego Programu Rządowego. No, to jest jedna z wielu inwestycji, które realizujemy albo będziemy realizować. Następnym będzie ulica Tysiąclecia.
Którą chcemy rozpocząć w roku 2020 i zakończyć w 2021. To akurat zadanie bardzo dobrze się spina z realizacją parku, który rozpoczynamy. To jest park pomiędzy właśnie ulicą Tysiąclecia, ulicą Dąbrowskiego czy ulicą Staszica. To zadanie też będzie dwuletnie, więc myślę, że ono właśnie zostanie zakończone też wspólnie z ulicą Tysiąclecia. Tam zdecydowanie zostanie zmodernizowana ta ulica pod kątem też zwiększenia ilości miejsc postojowych.
Inwestycja kosztowała blisko 2 700 000 złotych, w tym 1 600 000 złotych to dofinansowanie z Oświęcimskiego Strategicznego Programu Rządowego. Pozostałe pieniądze zabezpieczył powiat oświęcimski i miasto Oświęcim. Chełmek dołączył do aglomeracji oświęcimskiej, przedsięwzięcia skupiającego sąsiadujące ze sobą samorządy, które chcą wspólnie działać w różnych obszarach życia społecznego, gospodarczego, kulturalnego, sportu i rekreacji. Uroczyste podpisanie deklaracji współpracy w ramach aglomeracji oświęcimskiej odbyło się w Urzędzie Gminy Chełmek. Podpisy złożyli burmistrz Chełmka Andrzej Saternus, prezydent Oświęcimia Janusz Chwierut i wójt gminy Oświęcim Mirosław Smolarek. Jak zgodnie podkreślali sygnatariusze porozumienia, jedną z korzyści będzie możliwość ubiegania się o pieniądze unijne na wspólne projekty. Wspólnym interesem jest również promocja gospodarcza oraz przygotowanie ofert inwestycyjnych. To również projekty na rzecz mieszkańców, w tym seniorów. Aglomeracja miałaby pomóc samorządom w rozwiązywaniu kwestii związanych z gospodarką komunalną, komunikacją. Jednym z istotnych wyzwań, jakie czekają samorządowców, to walka o czyste powietrze. Jest to zadanie dla partnerów porozumienia na kolejne lata. Widoczną korzyścią przyłączenia się Chełmka do aglomeracji będzie możliwość skorzystania przez chełmeckich seniorów z oferty oświęcimskiej krytej pływalni. Będzie to możliwe od stycznia 2020 roku po otrzymaniu chełmeckiej karty seniora, na tych samych zasadach, jakie obowiązują osoby po 60 roku życia mieszkające w Oświęcimiu. Zima jest trudnym czasem dla osób bezdomnych. Dla nich brak pomocy często może oznaczać śmierć. Straż Miejska apeluje, by nie pozostawać obojętnym na los osób przebywających na klatkach schodowych, piwnicach, parkach, przystankach. Wybranie bezpłatnego numeru 986 do Straży Miejskiej nie kosztuje wiele, a może ocalić czyjeś życie.
Mamy już pierwsze interwencje związane z przebywaniem osób bezdomnych w altanach śmietnikowych, w pustostanach, w budynkach po schronach. Wszystkie te miejsca są patrolowane. Jeżeli ta osoba nie ma miejsca zamieszkania, przewozimy tą osobę na ogrzewalnię miejską. Dlatego też w związku z tą pogodą chciałam poprosić mieszkańców, aby jak tylko będą widzieli, że ktoś na klatce przebywa, czy na przystanku autobusowym siedzi, bo też tak się zdarza, żeby wezwać Straż Miejską. Na pewno Funkcjonariusze przyjadą, zajmą się tą osobą, udzielą jej pomocy. Każda z tych osób jest informowana, że może udać się do noclegowni miejskiej, tam jest tak zwana ogrzewalnia, bądź jeżeli na przykład ten człowiek nie jest w stanie sam się tam dostać, to my go tam przewozimy albo wzywamy pogotowie. Taka osoba nigdy nie zostaje bez udzielenia pomocy. Jeżeli tylko sobie tego życzy, zawsze tej osobie pomożemy.
Oświęcimska Galeria Książki wraz z zespołem teatralnym Scena Mistrzów zaprasza 17 grudnia o godzinie 16 na przedstawienie pod tytułem Dostojna Mała Jodełka.
Sztuka oparta jest na przepięknej starej irlandzkiej opowieści. Po spektaklu zapraszamy również serdecznie na zajęcia otwarte dla wszystkich robienia ozdób świątecznych.
To jeden taki dzień w roku, kiedy oświęcimianie spotykają się na rynku, by połamać się opłatkiem i złożyć sobie świąteczne życzenia.
To już 12. Wigilia Oświęcimska i patrząc wstecz, same nie możemy się nadziwić temu, jak szybko to przebiegło. Pierwsza Wigilia na rynku pod skromną tęczą. Dzisiaj to naprawdę duży świąteczny festiwal.
Grupa Oświęcimianie Oświęcimianom przy współpracy z Urzędem Miasta Oświęcim zaprasza mieszkańców na Wigilię Oświęcimską.
22 grudnia od godziny 16. Zapraszamy. Ale już od 15:30 będziemy słuchać wspólnie grup śpiewaczych, które będą z nami kolędować.
W ten niepowtarzalny niedzielny wieczór spędzony przy blasku choinki będzie też czas na wspólne śpiewanie kolęd i pastorałek oraz degustację świątecznych potraw.
Wśród grup wykonujących kolendy i pastorałki witamy na scenie zespół nasz reprezentacyjny Oświęcimski Hajduki, który od pierwszej Wigilii nam towarzyszy właśnie w tych spotkaniach mieszkańców. To również Stowarzyszenie Bratnich Serc, Górale, tak, Dolina Soły, przepięknie zawsze kolorowo ubrani z tradycyjnymi przyśpiewkami.
Górale.
To również zespoły z dworów, zespoły z kół gospodyń wiejskich, a gościliśmy na tych scenach również młodych sportowców ze szkolnych klubów sportowych, którzy wspaniale, dzielnie wykonywali tutaj przed nami kolendy.
No mam nadzieję, że też mieszkańcy wspólnie z nami będą kolędować i śpiewać pastorałki kolendy.
Staramy się zawsze, żeby ta oprawa była naprawdę uroczysta, bo obok wspólnego śpiewania, które zawsze gdzieś jest tematycznie związane z Oświęcimiem i historią naszego kraju, również Mamy dla mieszkańców światełko betlejemskie, o które zawsze dbają harcerze i w tym roku mamy nadzieję, że dotrze na czas do godziny 18, dotąd dopóki będzie trwało nasze wigilijne spotkanie. Więc mieszkańcy będą mogli razem z tym światełkiem betlejemskim wrócić do domu i przynieść ze sobą tym samym ten płomień radości i życzliwości, który właśnie w czas świąt nam zawsze towarzyszy.
No i jak tradycja, to tradycyjnie łamiemy się opłatkiem, życzymy sobie wszystkiego dobrego i wzajemnie jesteśmy sobie życzliwi.
To spotkanie nasze jest też szczególne, nie ogranicza się bowiem tylko do samych mieszkańców Oświęcimia. Można powiedzieć, że jest to spotkanie mieszkańców ziemi oświęcimskiej i jak zawsze od lat przewodniczą temu spotkaniu władze duchowne i władze miasta, powiatu i gminy, gdzie jest to taka jedyna okazja, żeby właśnie blisko być ze sobą i przekazać sobie życzenia i połamać się opłatkiem. To jest naprawdę bardzo fajne wydarzenie. Takie rodzinne, <laughs> lokalne, rodzinne, nasze oświęcimskie.
No i tradycyjnie skosztować potraw wigilijnych, czyli karpia,
Czyli ciasta świąteczne, oczywiście krokiety, a wszystko to przygotowują restauratorzy oświęcimscy.
pierogi.